Trzeci kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jesteśmy na rybkach nad Bałtykiem. Pogoda fajna. Trochę za duża lampa. No ale zobaczymy, co tutaj po południu się wydarzy. Woda czysta, ciepło. Bardzo przyjemnie. Jest parę osób. Także jakaś informacja będzie. Czy tam u kogoś coś się coś zadziało. <clears throat> Dopiero zaczynamy, także tutaj trudno mówić o wynikach. Parę minut na wodzie. Zobaczymy, co będzie wieczorem. Proszę bardzo, Piotruś ma piękną rybkę, a ja rzucam dalej. Bardzo ładnie. W końcu. Dobra, trzeba przygotować się do podebrania. Bo nie wiadomo, gdzie ona jest. Ale skacze. Panie, daleko jest. Kawałek drogi. Dobra, to ja macham. Może tam jeszcze jakieś są. Jak będziesz miał ją bliżej, to mów, nie? Bo jak z tego, co widziałem, wyskoczyła, to daleko była.
Niezła forma, to stoi w miejscu.
No bo to jest ładna ryba. Ja widziałem, jak wyskoczyła. No, bardzo ładna ryba. Blisko jest? Dobra, zwijam.
Bardzo ładnie, panie Piotrze, bardzo ładnie. O kurczę, chłopie. O, zobacz, to jest siedemdziesiąt, chłopie. Ja pierniczę. Dobrze, dobrze, dobrze. Chodź może do brzegu, troszeczkę na płytsze wychodź. Ole rybsko, ja pierniczę. Człowiek. Nie będę podchodził do niej na razie, nie?
Panie Mirku, cokolwiek by się stało.
Idź tam na płytszą wodę troszkę. Powolutku. Spróbuję do niej podejść. O ja pierniczę. Jest! Ja pierniczę! Piotrek, zobacz! Zobacz, coś ty złowił, chłopie. Ja pierniczę. Gratulacje. Gratulacje, ale kaban. Ja nie mogę. Ale kaban. <laughs> Coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Chłopie, kura z pięć kilo. Jaka ciężka.
Na Mirku, na na wędrze, bo...
Ja Zobacz. Dobra. Rybka na miarze. Piękny srebrniak. Ile? siedemdziesiąt trzy centymetry. Kawał kloca. Gratulacje, panie Piotrze. Gratulacje. To jest zdobywca tego okazu.